No to zaczynamy. Mogę od razu tylko zdradzić, że kolejne odcinki, kilka będzie też z Harrym Potterem. No i poprzednio też było oczywiście, więc zapraszam do przejrzenia kanału. W ogóle przejrzenia, jakie mam torsy z samego Harry'ego Pottera. Myślałem, że mam ich najwięcej, a tak naprawdę wyszło, że mam z czego innego najwięcej. Jaką będzie figurką oryginalną, macie pokazaną mniejszą oczą. I to oczywiście główny bohater. Dwa odcinki chyba wcześniej pokazywałem pierwsza wersję w kolorze żółtym. No tutaj oczywiście mamy bardzo współczesną, bo to są lata 20 tego wieku. Już kupowałem te zestawy chyba ze 3 albo 4 lata temu. Także mam te zestawy i mam stamtąd właśnie kilka torsów. No, uznałem, że warto, żeby były w mojej kolekcji. I co my tutaj mamy? W figurce oryginalnej czy większość jest oczywiście w kolorze czarnym, dodatkami koloru czerwonego, bo jest to tam Gryffindor, główny bohater serii Harry Potter, sam Harry Potter. Taki podkreślenie, tak to wygląda. No i ja, jak już od razu widać, zmieniłem kolor ramion, oczywiście nogi dałem długie, zmieniłem kolor ramion, wykorzystałem kolor żółty, jeśli chodzi o ręce i tułów, włosy tradycyjnie. Zaraz sobie do tego przejdziemy. Link do figurki jest w opisie filmu, tam możecie sobie zobaczyć, jakie są jeszcze inne figurki w tej serii. No i już tak bardzo nie przedłużając, przejdziemy sobie do głównego ekranu. Seria Harry'ego Pottera w ogóle bardzo długo trwa. Tamten tułów, co pokazywałem wam wcześniej, jest na początku tego wieku, a my mamy już rok 2024. Drugą połowę. No to co? Mamy nadruk z przodu i mamy nadruk, mamy nadruk z tyłu. Dałem złote ramiona, w tym przypadku akurat. Chciałem w ogóle mam kilka tych tułowi, tak z kilkoma kolorami, to wam pokażę w kolejnych odcinkach.
Tradycyjnie neutralna główka, tutaj główka też, włosy w kolorze Reddish Brown, tradycyjnie wszystko wykorzystane, zrealizowane, zbudowane, zrealizowane. Zresztą i ja to sobie powtarzam, kloc to moc, klocki mają swoją moc taką fajną, że można się nimi bardzo fajnie konstruować, bawić, realizować jakieś tam swoje cele, plany, a nawet i może marzenia, bo wystawy, które były sprzed 40 lat, no to już są raczej trudno dostępne. No więc można sobie, bez oczywiście niektórych elementów, bo no to jest do bycia, ale większość na pewno można sobie zbudować i zrobić sobie fajny właśnie taki fajny element. No i tak właśnie bawiąc się cały czas, jeżeli chodzi o moje figurki, to już mam ich bardzo dużo, bo około 690 już to prawie, że dobijam. Bardzo jestem tego zadowolony, bardzo się cieszę. No a tutaj właśnie jeszcze tak wrócę do tego Harry'ego Pottera. Będziecie mieli przykład na to, jakie się właśnie bawię przy zmienianiu koloru ramion. Niestety nie wiem, to takich przy tradycyjnych zaraz 2 na 4 przy tych brickach, nic tam się nie dzieje. Tutaj niestety zmiana ramion może uszkodzić sam tułów albo samo ramię, tak? Więc raczej tutaj to wszystko to takie ryzykowna zabawa z figurkami wygląda taką inaczej. No ale sam cel jest taki, że jest to bardzo fajna zabawa. Jak to był ten event, fajnie się składa. No dobra, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!